Wioletta Zaremska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Ze względu na wprowadzenie stanu zagrożenia epidemiologicznego Wojewódzki Szpital Świętego Łukasza w Tarnowie wprowadził ograniczenia mające na celu zapobieganie rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Jedna z wytycznych dotyczy wstrzymania planowych przyjęć na oddziały szpitalne.
Jeżeli ktoś miał planowany zabieg, jest to zabieg, który musi być wykonany indywidualnie. Każdy oddział będzie się kontaktował z pacjentem i informował, czy ten zabieg odbędzie się w terminie, czy jednak ten zabieg będzie po prostu przełożony na późniejszy termin.
Funkcjonowanie poradni specjalistycznych, których w szpitalu Świętego Łukasza jest ponad 25, również zostało zmienione.
Wszystkie planowe wizyty, przede wszystkim te pierwszorazowe, zostają odwołane. I tutaj pewnie powstaje pytanie, co jeżeli komuś kończą się leki, jest potrzebna recepta, czy kończy się L4 i to L4 jest potrzebne. Wszystkie te rzeczy będzie można załatwić i telefonicznie, więc prosimy kontaktować się z poszczególnymi poradniami. Wszystkie numery są na stronie naszej internetowej www.lukasz.med.pl.
Warto podkreślić, że szpitalny oddział ratunkowy działa standardowo.
Natomiast wprowadzone są takie rozwiązania po naszych ostatnich doświadczeniach, kiedy też pacjentka pojawiła się z podejrzeniem koronawirusa i też potrzebna była dezynfekcja. To już od kilku tygodni ochrona przed wejściem na SOR pyta, w jakim celu zgłaszamy się na SOR, tak żeby po prostu też wyeliminować te przypadki, które niepotrzebnie się zgłaszają na SOR, ale również żeby wychwycić takie przypadki, jeżeli ktoś mimo wszystko zgłosiłby się z podejrzeniem koronawirusa, ale informujemy, że nie zgłaszamy się do szpitalnego oddziału ratunkowego, nie zgłaszamy się do przychodni, nie zgłaszamy się też do nocnej świątecznej opieki.
Wszystko po to, aby nie stanowić zagrożenia dla innych. Przypadek kobiety sprzed kilku dni, która zgłosiła się na tarnowski SOR z podejrzeniem koronawirusa, pokazał, że cały oddział musiał zostać zdezynfekowany, a pracownicy i pacjenci, którzy mieli z nią kontakt, musieli przejść do kwarantanny.
To powoduje to, że jest mniej pracowników na SOR-ze, także myśląc o tym, jeżeli podejrzewamy u siebie, że mieliśmy kontakt z osobą, która w ciągu ostatnich 14 dni przebywała za granicą albo w rejonie wysokiego zagrożenia i mamy pewne objawy, nie zgłaszamy się na szpitalny oddział ratunkowy. Przede wszystkim dzwonimy na infolinię NFZ-u lub do najbliższego sanepidu i tam służby będą nas kierować, co robić dalej.
Dodajmy, że w trosce o dobro pacjentów od kilku tygodni dyrekcja Szpitala Świętego Łukasza podjęła także decyzję o wstrzymaniu odwiedzin na szpitalnych oddziałach. Wszystko po to, aby zabezpieczyć pacjentów.
Rynek Główny w Krakowie, do niedawna ruchliwe i głośne centrum stolicy królów. Dzisiaj spokojne oraz ciche miejsce. Mimo że widoczne obrazki są bardzo rzadkie, patrząc na nie na pewno czujemy się nieswojo, to Małopolanie mogą być z siebie dumni, biorąc sobie do serca rady rządu, który apelował, żeby zostać w domu.
Zostań w domu to także hasło akcji, które w ostatnich dniach zdominowało portal społecznościowy Twitter. Włączają się w nią politycy, dziennikarze i sportowcy. W ramach akcji internauci pokazują, jak warto spędzić ten czas w domu, polecają sobie filmy warte obejrzenia i ciekawe książki do przeczytania. Minister zdrowia Łukasz Szumowski podkreślał, że działamy w bardzo trudnym reżimie kwarantanny tak naprawdę całego społeczeństwa. Jednak, jak dodał, wszystkie działania, jakie podejmuje rząd w związku z epidemią, mają pomóc Polsce przejść przez okres największego nasilenia. Obecnie w Polsce jest ponad 150 przypadków zakażenia koronawirusem. W Krakowie na ten czas zarażone są dwie osoby. Prosimy, uważajcie na siebie.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.